Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to kolejny odcinek z Shakesa. No na poprzednim odcinku był mały fail. <laughs> Zorientowałem się dopiero po wrzuceniu go. W sumie no musiałem go oglądać, żeby go skleić, ale szczerze mówiąc skończyłem go oglądać w tym momencie, w którym mówiłem, że dogram następną część i zapomniałem, że mam tam dogrywać ostatnią część, więc tam zostały, tam filmik trwa cztery minuty ostatni. Ale tak czy siak super go przyjęliście, więc mam nadzieję, że ten filmik równie dobrze przyjmiecie, zostawicie tu łapki oraz subskrypcję na kanale. No i co? Może się wytłumaczę troszeczkę, bo mam dopiero pierwszą aurę w kibelku, tak, odblokowałem kibel, ale szczerze mówiąc z wypełnionym kiblem na maksa już czekam z dwa dni. No niestety jest to, jest to takie konto bardzo pod YouTube'a i będę starał się tu wszystko zostawiać na odcinki, bądź też na jakieś live'y. Live'y też miały być w weekendy, ale spokojnie, bądźcie cierpliwi, to naprawdę teraz jakbym doładował znowu te grzybki za czterysta złotych, to znowu polecimy ostro z, z levelem, więc w końcu jak nam się uda odpalić live'a, jak będę miał czas i w sumie pieniądze też między innymi, no to będzie ten live'ik i na nim się będzie sporo działo, ale przechodząc już do rzeczy, bo już niewiele zostało czasu do nowego dnia, <laughs> no i właśnie tyle czekałem na spłukanie kibla, no i się okazało, to nic nie warte niestety. Mm, możemy sobie podnieść tutaj dwa razy to i może sobie podniesiemy jeszcze to raz. I to by było na tyle. Z chęcią, z chęcią coś ja tutaj patrzyłem, na pewno buty mam do zmiany i kask. To są takie dwie pierwsze rzeczy, które chciałbym zmienić, więc nie stoi nam nic na przeszkodzie, byśmy to po prostu uczynili, bo również mamy, mamy fajne właśnie klejnotki, więc sobie też je weźmiemy. No ale niestety nic fajnego nam się na razie nie trafia. Wytrzymałość, no na razie, chociaż może mam mało wytrzymałości. Kupię wytrzymałość i wrzucę sobie klejnot ten. Tak zrobimy, tak właśnie też zrobimy. To nie będzie wcale, wcale złe, to sobie... Aha, nie mogę już wrzucić, dobra. Właśnie w sumie, tak jak nie wiem, czy już mówiłem, ale mam... O, tutaj zrobimy tak samo i będzie, będzie wszystko picobello magnifique. E, cyk, cyk. E, dobra, jest ok. Możemy sobie to na chwilę zostawić. W sumie wrzucę jeszcze do kibla, bo nie wrzuciłem dzisiaj. E, wrzucę ten papier toaletowy, czyli wrzucę go tam, gdzie jego miejsce, hehe. E, <laughs> w sumie właśnie, <laughs> mam teraz jeden z najdroższych, e, jedną z najdroższych rzeczy na świecie, no nie? Wiadomo o co chodzi, nie będę poruszał tego tematu, bo Bo wiadomo, że na YouTubie jest to dosyć delikatny temat. Mamy również arenkę, mam już trzynaście run.
E, to na pewno bardzo fajnie. E, ale co? No tak jak mówię, no nie... Kurczę, nie wiem, czy nie mam czasu, czy nie mam chęci się tutaj na niczym skupiać, bo naprawdę ze wszystkim stoję w miejscu. Jest mi troszeczkę z tym głupio. E, no ale też, też troszeczkę siebie rozumiem, no nie? Bo siedzę już w tej gierce tyle, że no naprawdę, granie od początku już mnie tak nie jara, nie? Naprawdę, nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc teraz jak miałbym się tak zastanowić, to nie wiem, co mnie przy tej gierce trzyma. Eee, chciałem tutaj tryhardować, tak jak już mówiłem to niejednokrotnie. E, no ale no nie wiem, czy nam się to uda. No widzicie, jak moje tryhardowanie. Stoję z levelem jak na czterysetnym poziomie, a tutaj powinienem ostro ruszać do przodu. No na pewno ten loszek nam pomoże. Mm, może zrobimy sobie awkę po nowy klucz, chociaż nie wiem ile mam, e, tylko trzy, no, to byśmy musieli liczyć, liczyć na szczęście, bo tak jak wiadomo, ostatni dziewiąty klucz jest od dwieście dziesiątego poziomu, e, dwieście, sto dziesiątego, e, dwieście dziesiątego na pewno nie. Super. I super. Fajniejszego odcinka, e, fajniejszy odcinek nam się nie mógł trafić. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Wejdziemy sobie do, do tutaj e, i sobie porobimy troszeczkę lożków, e, których nie uda nam się zrobić, ale jednak nam się udało. Mm, no i co? No i tak naprawdę gdybym miał grzybki, no to teraz bym spokojnie te wszystkie lożki pozamykał. Może jeszcze nie teraz, ale no na pewno e, tak myślałem, że walnie mi kryta, naprawdę wiedziałem, że on to zrobi. Ale dobra, lecimy dalej. Ten też powinien zejść, jest to zwiadowca, więc na spokojnie dwa kliknięcia, trzy powiedzmy i pójdzie. No żadnego epika na razie z dzisiejszych lożków. Ten również powinien pójść. Mamy pierwszego epika i mamy pierścień. Pierścień, no to na pewno sobie z, zaczniemy szukanie klejnotów. Kurczę, no widzicie, nawet kontr nie robię. Naprawdę na, na międzynarodowych serwerach, bo piszecie, że na polskich serwerach tak nie ma, że Polacy są dosyć ogarnięci w twierdzy, ale tutaj każdy ma obronę. To jest naprawdę coś, coś fatalnego, jak, jak można źle to robić. Ja to źle robię, ale <laughs> można to robić jeszcze gorzej. O dziwo, więc no naprawdę, naprawdę dosyć ciekawa kwestia, jeśli o to chodzi. Um, Ale no co, tu już w sumie tych chyba szukałem, tylko że to oni już kilka razy mnie atakują. No i tutaj już właśnie szukałem. No niestety, no niestety pupilki, pupilkę, pupilki też mi stoją w miejscu w sumie. Stoją w miejscu, ale właśnie to, co miałem poruszyć, to właśnie, że dopiero na angielskiej wersji odkryłem, tak jak sobie po, poszukałem i myślałem, że jest to tylko na angielskiej wersji, bo w sumie w większości gram na przeglądarce, a na przeglądarce mam ustawione angielską wersję z tego powodu, że ma dużo ładniejszą czcionkę między innymi w twierdzy. W twierdzy to dużo fajniej wygląda na angielskim, na angielskiej wersji. W reszcie miejsc większej zmiany nie widzę.
Ale, ale tak czy siak twierdza na pewno fajniej wygląda. No i właśnie zauważyłem, że, że zmienili tutaj ten opis, tak? Bo tutaj wcześniej było ukończ po prostu strefę mroku, no a teraz jest tutaj jasno napisane, żeby ukończyć Astaro z mroku. Więc nam to jeszcze troszeczkę zostanie. Jeszcze nam troszeczkę zostanie do odblokowania. Może sobie zrobimy tak. Może dodamy sobie tą wytrzymałość. Może tak zrobimy. Tylko to tak czy siak będę musiał wrzucić do, do kowala, żeby mi odzyskało, więc, więc spokojnie. No i co, lecimy z lożkami dalej. Tutaj mamy maga, no więc ten mag mam nadzieję, że nie będzie stawiał oporów. No i zbyt długo nie stawiał oporów. No i co, teraz nas czeka chyba tylko boss, boss w siódmym lożku, no nie? Jest to wojownik, więc on będzie... O, chciałem powiedzieć, że będzie dosyć ciężki, ale nie będzie ciężki, udało nam się. No i co? Zostawimy sobie tyle grzybensów. Być może ja z nich skorzystam, skorzystam jakoś inaczej. Widzicie, że nawet nie kręcę kołem <laughs> dwadzieścia razy, a to jest naprawdę jedno z najważniejszych, znaczy staram się kręcić kołem. Jak mam czas, to oglądam reklamy, bo nie robię tego automatycznie tam za pomocą jakichś klikerów i tak dalej, tylko staram się to robić ręcznie i kręcić jak najwięcej, no ale tak jak widzicie, dzisiaj na przykład mój dzień stanął w miejscu i mało co zrobiłem w dzisiejszym dniu. Może przejdziemy sobie do gildii, bo gildia <laughs> ku, ku, ku mojemu zdziwieniu nadal się trzyma i w sumie ma się dobrze, nawet jakieś tam z lożkami rusz, ruszamy do przodu, więc to na pewno na pewno bardzo pozytywnie. E, może sobie zaatakujemy tego, e, ko, tego kolczastego pokrakę. Jeśli tak, to mógłbym odmienić, bo nie mam pojęcia, jak mógłbym to inaczej odmienić. E, no i kolejna kwestia, co? No już niedługo podziemia będziemy sobie robić. Kibelek mamy, więc kibelek też będziemy boostować. No mamy tyle epików, że na razie... Czemu? Czy tu się coś zbugowało? dwieście, no właśnie, tak mówię, czemu tylko sto pięćdziesiąt wypełnienia? Mówię, czy coś zmienili? Że dwa pierwsze poziomy mają tyle samo, ale nie, no dobra. A jednak, jednak to był po prostu chwilowy, chwilowy błąd giereczki. Um, I co, czy my coś możemy jeszcze zmienić? Takie pytanko. No nie, poszukujemy tylko klejnotu, więc na razie niech ten klejnot się, się sam szuka. Może przejdziemy sobie tutaj z powrotem. Porobimy tutaj jeszcze chwileczkę. Kurczę, no i widzicie, ja zaraz idę spać. Tutaj jest arenka do klikania i to teraz jest w sumie jeden z ważniejszych momentów na arence. No i no zobaczymy zresztą, zobaczymy jak ja to <laughs> rozegram. Zgaduję, że e, nie, nie za dobrze, no bo niestety nie pozwala mi na to czas. Um, no i co, nie będziemy się już kręcić tak po tym shakesie.
Może sobie podniesiemy akademię, co? A co tam, i tak za sześć godzin wstaję, więc akurat sobie odbiorę tą akademię. Będzie gita, póki twierdzy nie buduję, bo do twierdzy mi troszeczkę brakuje i to dosyć sporo. E, ale co, level wbiliśmy, widzicie, że, że zbyt wielu grzybków na lożki nie trzeba. <laughs> A jakoś one idą. E, nie wiem w sumie ile, chyba sześć poziomów dzisiaj wbiliśmy, więc to prawie tak jak na poprzednim odcinku, a w sumie dokładnie tak jak na poprzednim czterominutowym odcinku. Ale nie zważając na długość tego odcinka, chociaż zbliża się już do dziesiątej minuty, więc pewnie będę mógł wstawić więcej reklam, które i tak czy siak nie działają na moim kanale, więc ten odcinek jest dłuższy nawet o połowę od poprzedniego, więc doceniajcie ją. <laughs> I w ogóle e, lusterko będę kończył. Wiadomo, że bo wiele początkujących graczy się pyta, na którym poziomie kończy się lustro. Taki casualowy gracz, który który stawia na lustro, który, te, który tego lustra potrzebuje, kończy lustro na około siedemdziesiątym, osiemdziesiątym poziomie. No a gracze, którzy no jadą pod expa i jadą pod postać, no to właśnie tak nawet dużo później niż ja. sto piętnasty poziom to, to jest dosyć, dosyć wysoki poziom jak na ukończenie lustra, ale, ale zazwyczaj jakbym tak tryhardował jak na początku z grzybkami, to pewnie miałbym już ze sto osiemdziesiąty poziom, a lustra pewnie miałbym tyle samo co teraz, zgaduję. W sumie nie zgaduję, a to wiem, bo, bo tak czy siak wybieram misję pod expa, to właśnie o to chodzi, że nieważne czy jest lustro czy nie, tak czy siak bierzemy misję na expa, ale mam nadzieję, że tą kwestię wyjaśniłem i mam nadzieję, że się podobało i mam nadzieję, że tak samo zostawiliście subskrypcję na kanale i słyszymy się następnym razem. Chyba za pięć odcinków, odcinek ze dwadzieścia pięć, a tam też planuję, żeby już się coś działo, więc trzymajcie się.